Cześć, ja jestem Ola Fijał, a wy znajdujecie się na kanale TurboSztos.
Witam Państwa bardzo serdecznie dziś na Bemowie D M P.
dziewięć dziewięć siedem? Ten numer to kłopoty. Kto tu się skrywa?
Zapalnik. Ten komórkowy?
Tak, normalnie jak klikniesz, to odzwoni się do mnie.
Ola? Ola?
Ola, ¿qué tal? Jakie ja mam przełożenia, możesz zapytać chłopaków? Nie zmieniali nic? No to trzeba zmienić na przełożenia na Bemowo. Jak ci się podobały moje przejazdy?
Tak, troszkę szerzej.
Widać tu coś?
Coś tam i...
Cześć, Damianek.
No siema. Co tam?
Wiesz, co teraz robimy?
Nie.
Zmieniam, zmieniamy przełożenia.
Opowiedz mi o tym. Ja myślałem, że kapcie zmieniasz. Tak ostatnio pokazałeś, że jesteś tak dobra w tym, że pokażesz mi, jak to się robi.
Kiedy?
Zmieniasz i, i prawe, i lewe koło.
Prawe jest trudniejsze. <laughs> Nie, opony jeszcze mi nie zeszły. Zrobiłam dwa przejazdy.
Nie.
Czy to najprzystojniejszy spotter w padoku? Teraz tak. Wow! Zgadnijcie, gdzie jestem! Komu kibicujesz na tych zawodach?
Muszę przemyśleć tę odpowiedź dobrze.
Aha, czyli dasz mi e, jutro pod koniec dnia. Ten, kto wygrał, to twój ziomal. Tobie?
Dla niego.
Dla ciebie? <laughs> Z Białegostoku?
Który polega na tym, że mówisz szybciej, szybciej, szybciej.
Szerzej, szerzej, szerzej.
Szerzej, szerzej, szerzej. Przepraszam, jednak tak szerzej.
I wa- ważne, żeby się nie pomylić. Z szerzej, z szybciej.
Tak, tak.
<laughs>
A to na to samo się zaczyna. Na jedno to samo szy.
Co mi proponujesz?
No, mamy takie środki.
Co to jest?
Sfermentowana kukurydza.
Karolina to bierze?
Nie.
Mój dziadek, mój ojciec.
Ty bierzesz?
No.
To nie. Co Łukasz ma wspólnego z Summer?
Lubi lato. I urodził się w lato.
A faktycznie! Byłam na jego urodzinach, bo robił na torze.
O, <laughs> na lotaku.
Ty mu robiłeś!
Ale nikt cię tam nie zapraszał.
A ciebie nie było tam w ogóle, mimo że...
Byłem, byłem.
Nie pamiętam cię.
Tak. Bo nie byłaś, bo nie byłaś.
Przepraszam, przepraszam, kim jesteś. Tak, nie byłam.
Gada, że byłaś, żeby na filmie było widać, a nie byłaś.
Byłam, mam nagranie i zdjęcia, także zaraz wam tu wrzucę. Mam bardzo dużo. I twoich też mam, więc nie wiem, czy chcesz, żebym je opublikowała.
Zaczynam się bać.
No właśnie. Miałam taśmy na wszystkie. O, zajebisty przejazd. Dawaj! Nie w tę stronę pojechał. Będzie miał zero, jak tak pojedzie na kwalifikacjach.
Czy wytłumaczyć ci, o co chodzi w tym sporcie?
O co?
Żeby przejechać precyzyjnie, szybko i efektownie. Ciarsko.
Myślałem, że trzeba wjeżdżać w klipy i zony i jechać bokiem.
Też, ale...
Przydaje się to. Ale skąd to wiesz?
Młody przedstawiciel z Wikipedii.
Czy Eryk żyje? A, wysiadł, żyje, dobra. Po co to zrobiłeś?
Żeby Gubi miał pytanie.
Obrażasz mnie?
Nie, nie, nie.
Obraził mnie czy nie? Piszcie w komentarzach.
Popsuło się auto.
<laughs> Popsuło się?
Ta, takie żółto-czarne.
Nie. Jak to? Budda?
Nie wiem, chyba tak.
Wypadł mi trzeci sworzeń, złamał się. I to jeszcze nie mógł wypaść na prostej, tylko musiał wypaść na środku największej patelni.
Wiem. Ale wiesz co, ja tutaj trzy lata z rzędu wypadałam w tym miejscu, w ścianę, a w zeszłym roku zajęłam trzecie miejsce, także za trzy lata będziesz na podium.
Słyszałem, że Fabisiak był tam trzydzieści sekund przede mną.
Tak, powiedziałam, że jesteście super kumple. Piotr Marzec, kucharz. Dlaczego zdecydowałeś się na gastronomię?
Bo w marcu jak w garncu. Ha, ha, ha.
Gdzie się światła włącza?
Ej, to może teraz zrobimy drift and sing i ty będziesz driftował i śpiewał.
Nie, ja będę driftował, ty będziesz śpiewała. Znaczy, poziom tego myślę, że mógłby być yy, taki sam. Jeśli ja bym driftował tak, jak ty będziesz śpiewała.
Wiesz?
Powiedziałem to na głos? Ola bardzo ładnie śpiewa i wcale nie miałem tego na myśli, ale...
Posłuchajcie tego. Co mam to zatrzymać teraz nas czas w nas.
O właśnie. Dziękujemy bardzo.
Skąd masz szczotkę, Grażynka? Patrz, to jest człowiek, którego ja potrzebuję. Nie wiedziałam, a potrzebuję go na zawodach. Wszystko tu jest. Co to, co to jest? Co to jest? Co to jest?
Tutaj masz do golenia na pianie, masz pomadę, dezynfekcję, wosk na gorąco, oliwkę z aloesem, zestaw maszynek trymerów w kolaboracji z Ferrari.
Czajcie, że mi e, może brwi wyregulować zaraz? Nie wiem, nie wiem, czy robić przed kwali. Chyba jest jeszcze git. Ocenisz?
No, na kwalifikację może być.
Kask mam zasłonięty.
Ale na jutro, na jutro.
Na jutro? Jutro spotykamy się tutaj siódma czterdzieści pięć.
Głowa stoi.
Słuchaj, ode mnie masz wejściówkę już na każde zawody.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Jadę na kwalifikacje! Woo! Strasznie dużo ludzi, strasznie się wstydzę. Mogę iść z wami, wtedy będę wyglądała, jakbym się dobrze bawiła. <gasps> Yeah! Cześć, Bubu.
Siema.
Ja jestem po przejazdach kwalifikacyjnych, chyba poszło mi cały czas ktoś... <laughs> O, jest już podium, mamy już podium, także tutaj będzie rozdanie nagród, ale to dopiero jutro. Jestem po przejazdach kwalifikacyjnych, poszło mi tak dobrze, że uznałam, że pójdę teraz na spacer. I jak mi poszło?
Yy, bardzo dobrze.
Dziękuję. Twoja opinia jest dla mnie ważniejsza niż sędziów. <laughs> Słuchajcie, właśnie idę na briefing po kwalifikacjach klasy Pro i Pro dwa i... Siema. Siema. Jestem druga! A, to nie do ciebie, ale dzięki. <laughs>
Kochani, oglądacie drugi dzień zmagań podczas driftingowych Mistrzostw Polski.
Fajnie.
Fajnie! Zabawa! Możesz śpiewać w trakcie.
Nie wiem, czy to był odcinek. Cały świat! Jedźmy.
Ale mnie nakurwiło w samochód, muszę mu zwrócić uwagę.
Wygląda, jakbyś umiała ten tor.
Całkiem umiem, całkiem go lubię.
Czy coś się zestresowałaś w trakcie? Czy to się cię w ogóle stresuje?
Nie, nie.
Nie.
Już nie.
A na przykład jak jedziesz za kimś, jest tak mega blisko, to też nic? Kompletnie zero emocji? Spokój?
Nie, tam, tam już kurwa jest takie... Trochę jest inaczej, zaraz zobaczysz. Gaz mi się przyciął. Ja pierdolę, ale się zesrałam, szczerze mówiąc. Eee, słuchajcie, kochani, jestem po przejazdach treningowych. Jechało mi się naprawdę bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolona. Uważam, że przejazdy były nawet lepsze niż wczoraj w kwalifikacjach. To by nic nie zmieniło i tak, bo on był lepszy w kulach. I co? I jechał ze mną Maciek, to jest Maciek, to był jego pierwszy raz. Maciek, jak ci się podobało?
Fajnie.
Kamil Zięba, który jest w porządku. <laughs> Oj, oj, oj. <laughs> Teraz wszyscy chłopcy, którzy do mnie piszą, będą zazdrośni. Ile ich to pisze u ciebie?
Jeden i pół.
Żaden. <laughs>
A nie jest ci gorąco w takiej czarnej bluzeczce?
Nie, kocham golfy.
Czemu jeździsz B M ką, skoro kochasz golf?
Myślę, że będzie ci wygodniej.
LOL!
D, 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 D.
D D.
Czy słabsza?
Potem będzie zgrzana.
Ja będę słabsza?
Tak.
W życiu, człowieku.
Jeżeli się zgrzejesz tym upalnym słońcem Casablanki.
A czy możesz mi pierdyknąć jakąś medytację szybką?
Mogę.
Dawaj.
Jesteś najlepsza, jesteś dobra, jesteś ważna, jesteś wystarczająca, jesteś doskonała. Niczego nie musisz nikomu udowadniać. Wygrasz to.
To samo powiedział mi kiedyś Krzysztof Hołowczyc, że nic nie muszę udowadniać.
A mi Krawczyk. <laughs>
Kamilek, idź się pobaw z dziećmi. Idź skocz raz.
Ola, prezentacja!
Zaprezentuj się ładnie.
Jak się pani nazywa? Prosimy imię i nazwisko. My się żegnamy, jakbyśmy w trakcie nigdy nikogo oglądać. I widzimy się wieczorem.
Nie, pozdrów mnie, proszę!
To moja dziewczyna.
Przed nami prezentacja zawodników Top trzydzieści dwa klasy Pro dwa. Ola Fijał, B M W E czterdzieści sześć, Turbo Sztos. Możecie sprawdzać na Instagramie i na YouTubie. To właśnie Ola Fijał em, obok Eryka Goczała. Teraz na trasie Ola Fijał, B M W E czterdzieści sześć. Ile on ma lat? czterysta koni. czterysta koni ma ten samochód. To jest e, silnik S sześćdziesiąt dwa B pięćdziesiąt pod maską. Nie jest to najmocniejszy silnik, ale no, na Bemowie to absolutnie wystarczy. Świetne przejazdy, zresztą tutaj na rondzie powtarza to teraz Ola. Bardzo ładnie, blisko, szeroko. Nie oszczędza się w, nawet w tym Bajranie.
Wygrałam z Byronem.
Super! Mamy jeden zero!
Ola Fijał jako liderka, Olgierd Stachyra teraz tutaj już zaraz za Olą, ale no nie, nie dogania Oli, jedzie bardzo małym kątem. Ola Fijał ładnie, szeroko wypełnia wszystkie strefy punktowane. Bardzo ładny, szeroki przejazd Oli Fijał, wow, jestem pod wielkim wrażeniem. Ależ pięknie, szeroko jedzie na zapalonym kap. Świetnie pojechała, ona nie pojechała tak nawet w kwalifikacjach. Zamienili się stronami, teraz Olgierd Stachyra jako lider, Ola Fijał będzie go gonić, ale szybki jest Olgierd Stachyra. Jestem w stanie powiedzieć, czy jest na tych strefach Olgierd Stachyra, raczej nie, o, jeszcze potrąca pachołek przy wjeździe na rondo. To nie jest dobrze na pewno dla Olgierda Stachyry. Decyzją sędziów to Ola Fijał przechodzi do topowej ósemki.
Ostro!
Ola Fijał inicjuje, zobaczmy, dobra linia przejazdu, Pacholczyk czeka do tego, żeby zaatakować. Oj, szeroko Ola Fijał, a Adrian Pacholczyk dziwnie jakoś do wewnętrznej teraz atakuje, ale e, nie wiem czemu tak jakąś takim nie za dużym kątem jedzie. Chyba trochę boi się pojechać za Olą tak e, grubo, teraz na samym końcu bardzo blisko za Olą Fijał. Ten wystrzelił jak z procy, ależ niesamowicie szybki jest Adrian Pacholczyk. Jedzie piekielnie szybko, no jest potężnie szybki. No Ola Fijał nie ma na to żadnej odpowiedzi. Decyzją sędziów to Adrian Pacholczyk przechodzi dalej.
Co powiedziałeś?
Nikt nie jedzie.
Okej, dzięki.
Jak oceniasz?
Słońce?
Błąd to wiesz, już tam przecież też się tam
Pierwsza klasa.
Chcesz powiedzieć coś o tych zawodach?
składał za tobą dość późno, późno.
Jak ci się podobało?
No i na rondzie też zrobił dużą korektę, także przewaga tutaj nie ma.
Gadajmy wieczorem na spokojnie.
Dobra, to dzwonimy się. <laughs> Dzięki, cześć. Tobie jak się podobało?
Bardzo.
A komu kibicowałaś? Bo teraz już mogę zapytać, bo już jest później.
Komu, a w której klasie?
W Pro dwa na przykład.
Wrocławiem to wiadomo.
Goczołowi?
Oczywiście.
Tak myślałam.
Liczyłam na e, darmowy wstęp do Energylandii.
<laughs> Ja pierdzielę. Kurde, to tyle trwa, że mi się fryzura zmierzwiła, a miałam naprawdę zarąbistą. A to się eee. Mówisz, że jesteś fanką driftu? Finały cię najbardziej kręcą.
Mega ciekawie.
Are you lost?
Baby girl?
Baby girl?
Widzicie, jak ona jest szczęśliwa? O, jednak.
Wouldn't know it unless I told it. So I'm just saying it like I own it. It was stolen. So baby, take it back.
Na miejscu drugim w klasie Pro dwa Ola Fijał.
It was golden. So maybe bring it back just a little when we rap just a little for Big Daddy Kane.
Okej. A na miejscu pierwszym w kwalifikacjach uplasował się Eryk Goczał!
Claim that whatever was wrong with us won't get right, and whatever is right won't get light. It's like a letter I'm writing to right wrongs. Instead, I write songs. Whatever was written off, my aim is to write on, aiming it like Bond. So when I spit the M I six,
Przepraszam, czy można dwa słowa do mikrofonu?
Dwa słowa.
try to live and let die. Ha. So this is R I P to whatever you might have thought I'd be, and a welcome to
To twój ojciec?
ever I am that I tell you to show respect. Ha. Wouldn't know it unless I told it. So I'm just saying it like I own it. It was
Gadżety po zawodach?
Zbieram złom.
Nie zarobi na
Tylko...
A ty, Łukasz, chcesz jakoś podsumować ten weekend?
Tak!
Jak?
Więcej słońca!
Bo Łukasz jest właścicielem Summer Playground i kocha lato.
I urodził się w lato.
I urodził się w lato. Jaki miesiąc? Sierpień!
Sierpień!
To była historia bez puenty.
Za to puentę ma ten film. To już po wszystkim.
To była Puerto Rico, nie?
Na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Jeśli wam się podobało, to spoko.
To dajcie łapkę w górę!
Łapka w górę, like. Piszcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Żeby być na bieżąco. Uuu!